Cześć wszystkim, dzień dobry, ja nazywam się Ola, witam Was gorąco na moim kanale w nowym filmie. Jak widzicie po tytule, dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem roku, a dokładniej z najlepszymi książkami minionego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest książek tych osiem i wymyśliłam sobie, że nie chcę i tak po prostu Wam ich pokazywać, bo chciałabym podkreślić to, co w tych książkach było najlepszego. Taką jedną cechę z nich wyciągnąć, która by właśnie świadczyła o tym, co mi się najbardziej w tej książce podobało. I dlatego przygotowałam sobie tutaj kategorie, które tak trochę starałam się nazwać, może trochę prześmiewczo, właśnie oddając klimat tego, co mi się w książkach najbardziej podobało, a przynajmniej w tych ośmiu, które chciałabym Wam pokazać. Oczywiście książek w tym roku dobrych było więcej, ale jak patrzyłam na właśnie listę, którą sobie przygotowałam, książek przeczytanych w tym roku, to te zdecydowanie jakoś przyciągały moją uwagę i te chciałabym nagrodzić pod koniec roku. Więc myślę, że bez zbędnego przedłużania zapraszam Was dalej. Wydaje mi się, że te kategorie mówią same za siebie, ale będę oczywiście dodawała małe takie sprostowanie, małe wyjaśnienie, co chciałam przekazać daną kategorią. I pierwszą książką, którą chciałam tutaj wyróżnić, jest Dymiąca Czacha, czyli książka z najbardziej rozbudowanym światem, najlepsza fantastyka. I ja z fantastyki, jak wiecie, czytam całkiem sporo i oczywiście było w tym roku dużo książek fantastycznych w moim tutaj czytelniczym życiu, które mogłabym wyróżnić, ale jak sobie tak myślę, co było taką perełką, taką wisienką na torcie, to zdecydowanie była to trylogia Licaniusa, czyli właśnie tutaj pokazuję Wam pierwszy tom, Cień Wiatru. Książka, która zaczęła właśnie przygodę z tą serią i w tym roku kontynuowałam właśnie całą trylogię, ale pozwólcie, że nie będę jej brała tutaj do ręki, bo wszystkie te książki są bardzo grubie. Obstawiam, że one będą miały około razem gdzieś trzy tysiące stron, no może nie całe trzy tysiące, bo ta chyba ma osiemset, ta najgrubsza chyba czerwona, ona ma chyba dziewięćset parę, no ale wiecie, o co chodzi. Wszystkie są grubymi cegłami i jakbym je miała wziąć tak do ręki, to byłoby mi raczej trudno. Za co cenię tę książkę? Oczywiście za najbardziej rozbudowany świat, w którym panują zasady, a to jest dla mnie bardzo ważne, jeżeli właśnie mamy świat fantastyczny i on nie ma swoich zasad, ja czuję, że wszystko jest takie płynne i takie nie wiadomo, o co chodzi, to mi się to nie podoba jako czytelnikowi, bo ja lubię przewidywać pewne rzeczy w książkach i do tego mi są potrzebne zasady. A tutaj świat przedstawiony, magia, która jest tutaj przedstawiona, ma stricte, konkretne, określone zasady, co jest ekstra. Jeśli chodzi o tą dymiącą czachę, no to mamy tutaj tak zawiłą historię, która w ciągu trzech tomów się rozbudowuje, że trudno mi w ogóle opisywać, o czym ona jest. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jeszcze nie znacie tej serii, to sobie musicie przeczytać z tyłu, o co chodzi, bo ja po tych trzech tomach to tak czuję, że w sumie ta historia mi się zlała w jedno i ciężko by mi było oceniać tutaj każdy poszczególny tom osobno. Więc e, tak, e, jeśli chodzi o Cień Utraconego Świata, to zdecydowanie była to książka jedna z najlepszych tego roku. Dodatkowym plusem tej książki jest też oczywiście to, że jest tutaj bardzo dużo bohaterów, tak? Każdy może znaleźć jakiegoś bohatera dla siebie, co czasem może być minusem, bo czasami ciężko się zorientować, o kim jakby autor pisze i jakby zapamiętać tę całą gromadę, ale na przestrzeni trzech tomów wydaje mi się, że jest to tak jakby w miarę do ogarnięcia. No i każdy może sobie znaleźć swojego ulubionego bohatera, więc jakby ja się bardzo cieszę z tego, że zawsze jest duży wybór. Jedynym minusem tej serii może być wysoki próg wejścia, bo jednak jest ona dość zawiła i dość skomplikowana, no więc jeżeli ktoś takiego czegoś nie lubi, no to nie będzie mu się ta książka podobała. Ja takie historie bardzo lubię, lubię high fantasy i to zdecydowanie trafia do topki tego roku. Kolejna książka to raczej audiobook. Audiobook, który już się pojawiał wiele razy na moim kanale, wiele razy Wam o nim wspominałam i kategorią, którą chciałam go podkreślić, jest Ahoj Przygodo, czyli książka, która miała tak wciągającą fabułę, tak była dla mnie angażująca, niekoniecznie była świetna, niesamowita, jeśli chodzi o całą na przykład wersję, o tą całą stronę jakby literacką, ale jeśli chodzi o zaangażowanie i wciągnięcie czytelnika, to zdecydowanie Projekt Hail Mary zasługuje na tą nagrodę, na to wyróżnienie w tym roku. Jest to historia naukowca, który, może nawet nie naukowca, mężczyzny, który budzi się na statku kosmicznym i nie wie, o co chodzi. Nie wie, dlaczego się tam znalazł. W ogóle na początku to on nawet nie wie, że on jest na statku kosmicznym. E, jakaś maszyna mu tam pomaga e, jakby przeżyć, jakby karmi go i tak dalej, i tak dalej. I stopniowo nasz główny bohater dowiaduje się, skąd on się tam wziął. Równocześnie jest prowadzona druga linia czasowa, która nam powoli, powoli w trakcie trwania całej historii rozwiewa wątpliwości, co się stało, jak do tego doszło i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj historię przyjaźni, mamy tutaj dobry początek, myślę, do zabawy z sci-fi, nie z sci-fi, tak, z sci-fi, chciałam powiedzieć high fantasy, nie wiem dlaczego. Mamy tutaj dobry początek właśnie do sci-fi, jeżeli nie lubicie, a chcielibyście może spróbować, albo właśnie trochę się boicie, bo może Wam się wydawać, że to jest nie dla Was. Ja tak przynajmniej miałam z tym gatunkiem, wydawało mi się, że zupełnie to nie będzie coś dla mnie. A jak właśnie spróbowałam y, Hail Mary, projekt Hail Mary, to się zakochałam i rzeczywiście bardzo mi się spodobało, więc myślę, że to jest dobra książka na początek. Jeśli chodzi o głównego bohatera, tutaj mamy też taki fajny motyw, że ten nasz główny bohater, który w sumie jest takim trochę bohaterem, takim już nawet nie książkowym, tylko naprawdę jest bohaterem, to on nie za bardzo dobrze się chyba czuje w tej roli tego bohatera. I to też jest taki ciekawy zabieg, mam wrażenie, zaproponowany przez autora, że jakby ten, ten główny bohater wydaje się nam bardziej taki ludzki, tak? Jakby on ma swoje rozterki, swoje przemyślenia, no i oczywiście jakieś tam cele i realizuje je i tak dalej, i tak dalej. Więc zdecydowanie projekt Hail Mary na duży, duży plus w tym roku. Teraz będzie kategoria Beksa, czyli największy wyciskacz łez tego roku, który dane mi było przeczytać i myślę, że tej książki się nie spodziewaliście zobaczyć w tej kategorii i chodzi tutaj o Płonącego Boga Rebeki Kuang. Dlaczego jest to wyciskacz łez i dlaczego ja go tak nazywam? Dlatego, że ja przy tej książce ryczałam jak bóbr. I nie dlatego, że jest ona wzruszająca, tylko dlatego, że tu się dzieją takie trudne momenty. Na przykład Jakby wszyscy wiedzą, o czym jest ta książka, tak? Jest to książka głównie o wojnie. Wszystkie tomy tej trylogii opierają się o wojnie i mamy tutaj bardzo dużo wyborów moralnych, które czasami są bardzo trudne. I właśnie to, jak one są wybierane, jak one są dokonywane, powodowało we mnie albo właśnie złość i płakałam ze złości, albo, nie wiem, smutek, albo czasem nawet radość. I wydaje mi się, że to jest właśnie fajne w książce, jeżeli ona wywołuje tyle emocji. O czym jest ta trylogia, no to ciężko mówić po trzecim tomie, bo ja zdecydowanie najbardziej lubię ten trzeci tom i tutaj właśnie dlatego go pokazuję, a nie pierwszy, bo chciałam właśnie Płonącego Boga podkreślić w tym wyróżnieniu, w tym filmie. E, tak, no i mamy tutaj bohaterkę, której raczej się nie lubi, więc to też myślę, że jest fajnym zabiegiem w książce. Mamy genialne zakończenie, które jest raczej gorzkie i ja uwielbiam takie zakończenia, chociaż moje serce się buntuje, bo moje serce, wiadomo, chciałoby, żeby wszystko się dobrze kończyło, żeby wszystko, wiecie, było tak, tak powiedziałabym filmowo, a raczej y, mój mózg zawsze jest taki, wiecie, on by chciał, żeby coś się złego działo, żeby było na przekór, żeby było tak, wiecie, ciekawiej, żeby było po prostu coś innego. No i rzeczywiście ta książka nam dostarcza takich wrażeń. No i myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o tę książkę. Ja myślę, że wszyscy doskonale znacie tę trylogię, a jeżeli jeszcze nie, no to zdecydowanie, jeżeli lubicie książki o wojnie, bo tutaj jest dużo strategii, dużo właśnie e, zachowań militarnych, zaopatrzenia, cywilów i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli jeszcze lubicie takie książki, no to zapraszam. Kolejną kategorią jest miód na serce, czyli najlepszy comfort read tego roku. I tutaj również chciałam wyróżnić audiobook, którym jest Zamiana Beth O'Reilly, O'Reilly, tak się chyba czyta nazwisko autorki, ja wiecie, nazwiska to tak słabo. Mamy tutaj historię wnuczki i babci. Babcia mieszka na wsi, wnuczka mieszka w Londynie, no i pewnego dnia postanawiają się zamienić swoimi mieszkaniami. Jedna jedzie na wieś, druga jedzie do Londynu, no i jakby próbują się tak jakoś dostosować do tego, tak? E, próbują jakoś tam swoje życie zorganizować, to nie jest jakby na stałe, to jest tymczasowy taki wyjazd. I dlaczego ta książka jest dla mnie dobrym comfort readem? Ona jest taka ciepła. Mamy właśnie, zwłaszcza ta, ta część, która dotyczyła babci, była dla mnie taka dość yy, urzekająca. Mamy tutaj historię kobiety, która jakby, ona nie godzi się z tym, że ona jest starszą osobą i tutaj świetnie autorka pokazała to, że starsze osoby też mają marzenia, plany, chcą nawiązywać relacje, chcą mieć hobby, chcą mieć znajomych, chcą wyjść z domu, potrzebują innych ludzi i rzeczywiście to w tej książce mi się bardzo, bardzo podobało. Oczywiście jest też tutaj wątek romantyczny, bo w sumie nie wiem, czy to jest taki romans obyczajowy, czy to jest bardziej obyczajówka. To musicie sami zdecydować, bo ja w określeniu gatunków to jestem dość słaba. Jeśli chodzi o właśnie takiego lekkiego audiobooka, który będzie idealny, żeby sobie coś tam posłuchać, porobić, nie wiem, porysować, posprzątać, pójść na spacer, to myślę, że ta zamiana będzie bardzo dobra. Też mi się bardzo podobała oczywiście książka tej samej autorki, yy, Współlokatorzy? Tak, Współlokatorzy, bo jeszcze jest yy, chyba jakaś jedna która w drogę, w drogę mi się nie podobało, współlokatorzy byli super, ale jak na razie najlepsza była Zamiana. Więc jeżeli szukacie czegoś w tym klimacie lub nie przeszkadza Wam wątek romantyczny, a nawet go lubicie, to myślę, że ta książka powinna Wam się zdecydowanie spodobać. Teraz kategoria, którą nazwałam Taki mamy klimat i myślę, że ta kategoria bardzo dobrze sama za siebie mówi, ale w ramach wyjaśnienia i żeby być tutaj skrupulatnym, powiem, że to jest książka po prostu z najlepszym klimatem. I o tej książce słyszeliście na moim kanale całkiem niedawno, tak mi się wydaje, chyba nawet w listopadzie o niej mówiłam i chciałam oczywiście tutaj powiedzieć o trzynastej opowieści Diany Setterfield. I tak, pozachwycajmy się chwilę tym pięknym wydaniem, bo ja zawsze muszę to podkreślić, że ona jest wydana pięknie i ja wiem, że nie powinno się oceniać książek po okładce, ale wydaje mi się, że rynek książkowy jest tak rozbudowany, rynek wydawniczy, że jednak dbałość o detale i dbałość o wydania jest dość ważna. Tak mi się wydaje. A co do samej książki. Klimat, tak? Klimat jest tutaj mokry, taki duszny, taki kurz czuć w powietrzu, tajemnice. Jakbym miała go określić dwoma książkami, które mi przychodzą na myśl, to też już Wam mówiłam w podsumowaniu. Cień wiatru i Siedem mężów Evelyn Hugo połączone w jedno, przynajmniej na początku opowieści, później to się troszeczkę rozchodzi. Ale mamy tutaj przykład powieści gotyckiej, czyli właśnie wiecie, czego się możecie spodziewać. No naprawdę, ja jestem w tej książce zakochana. Mamy tutaj młodą kobietę, która zostaje poproszona o sporządzenie takiej biografii pewnej znanej pisarki, a ta znana pisarka już kiedyś jakieś inne wywiady, innych wywiadów udzielała, pozwalała spisywać swoją historię, jednak nigdy nie była szczera właśnie z autorami tych dzieł, a teraz postanowiła przedstawić historię swojego życia. No i właśnie tę historię poznajemy na kartach tej książki. No ja jakby czekałam na tę książkę rok, tak? Ta książka czekała na mnie rok, żebym ją przeczytała. Ona czekała na półce tak długo i tak mnie kusiła, a ja ciągle jakoś nie miałam ochoty, ciągle nie było na nią czasu, ciągle było coś innego do czytania i zdecydowanie jak już po nią sięgnęłam, to przepadłam. Przeczytałam ją chyba w trzy dni, co jest dość yy, dobrym wynikiem, wydaje mi się, bo jest ona dość gruba. Yy, chociaż nie wiem, niektórzy czytają szybciej, ja czytam akurat dość wolno. Jeżeli też lubicie yy, taki motyw miłości do książek, tak jak właśnie Z cienia wiatru, to tutaj też takie coś znajdziecie, właśnie antykwariat prowadzony przez rodzinę. No i myślę, że o tej książce o wiele więcej już nie będę mówić, bo wydaje mi się, że ona sama mówi za siebie, też mi się wydaje, że jest ona dość popularna, a przynajmniej była w tym roku, albo w ubiegłym. Następną książką jest Krwawa Mary, czyli najlepszy kryminał. Kryminałów nie czytałam jakoś bardzo dużo w tym roku, ale jeden, który też pojawił się niedawno na kanale, tak zapadł mi w pamięć i jest to oczywiście Pod kluczem. Yy, Ruth Ware, zapomniałam przez chwilę, jak się nazywa autorka. I czy jest to książka idealna? Absolutnie nie, to nie jest książka idealna, ale jest ona tak wciągająca, jest ona tak angażująca już od pierwszych stron, bo chciałam powiedzieć, że rozpoczęcie jest po prostu niesamowite. Mamy tutaj kobietę, która siedzi w więzieniu, jest oskarżona o morderstwo podopiecznej, gdyż ta kobieta jest niańką.
I ona pisze list do adwokata, próbując wyjaśnić, o co chodzi, dlaczego ona jest niewinna, dlaczego została w ogóle oskarżona i prosi o pomoc. Więc jakby to na początku historii było, zrobiło we mnie takie wow, ja chcę to czytać. No i mamy tutaj historię właśnie niani, która trafia do takiego bardzo zamożnego domu, do takiego domu architektów, który jest bardzo nowoczesny, taki smart house. No i pracuje. Ale to właśnie to takie, ten taki klimat nowoczesności jest przeplatany takim trochę nawiedzonym domem, co dla mnie po prostu było połączeniem super, że właśnie autorka wpadła na coś takiego, bo zazwyczaj, wiecie, nawiedzone domy są takie stare, wiecie, zakurzone, zniszczone i tak dalej, i tak dalej, a tutaj właśnie ta nowoczesność robiła robotę. Dodatkowo nasza główna bohaterka jest osobą, która ma swoje tajemnice i my na początku, albo tak mi się wydaje, zazwyczaj wierzymy głównemu bohaterowi, tak jak on nam coś mówi. Wydaje nam się, że raczej to, co on mówi, to jest prawda. Dlaczego mielibyśmy zakładać, że kłamie? No a tutaj nasza główna bohaterka ma swoje tajemnice i oczywiście na kartach powieści je poznajemy. No, ja jestem zachwycona tą książką. Zdaję sobie sprawę z jej minusów. Może zakończenie nie było jakoś mega super, ale wydaje mi się, że było dosyć satysfakcjonujące, chociaż dość przewidywalne, tak mi się wydaje. No i ja oczywiście zapałałam miłością do pióra autorki i mam już teraz wszystkie jej książki wydane przez czwartą stronę, przynajmniej w tym takim wydaniu pasującym, chociaż uważam, że one w ogóle powinny być wszystkie albo w jednym kolorze, albo wszystkie inne, bo Śmierć pani Westaway, czyli inna książka właśnie też jest taka żółta i one wyglądają, jakby miały być serią, a nie są. No i tyle. Myślę, że o tej książce też dość znana. Jeżeli lubicie kryminały, to myślę, że to też Wam się powinno spodobać. Teraz mamy samą chemię, czyli najlepsza chemia między bohaterami, najlepsza taka relacja w książkach. I tutaj mam dwa tomy, tak naprawdę, bo stwierdziłam, dlaczego nie. I chciałam Wam pokazać oczywiście Płoń dla mnie i Biały Żar Ilony Andrews, czyli dwa pierwsze tomy trylogii Ukrytego Dziedzictwa. Kolejny tom, czyli trzeci finałowy, zostanie ukazany w przyszłym roku, zostanie wydany przez Fabrykę Słów. No i ja może tak będę je pokazywać o tak. Dlaczego pokazuję je razem? No bo one stanowią raczej całość, tutaj mamy jakby cały czas tą samą relację. Mamy panią detektyw, która zostaje wplątana w bardzo niebezpieczne śledztwo, ale warto też nadmienić, że jest to książka fantasy, czyli nasza pani detektyw musi poszukiwać takiego bardzo niebezpiecznego maga. No i oczywiście ma jakiegoś towarzysza w tym całym śledztwie, którym jest szalony Rogan, notabene też bardzo <laughs> niebezpieczny mag, którego się wszyscy boją. A ta nasza pani detektyw jest raczej taką dość przeciętną kobietą, no i jak się możecie domyślać, między nimi się jakaś tam relacja wytwarza. Ta książka jest reklamowana jako coś, co by się spodobało fanom Anety Jadowskiej. Ja, jak wiecie, fanom, fanką Anety Jadowskiej nie jestem, ale jestem fanką Dworów Sary J. Maas.
E, I myślę, że ta książka też fanom dworu mogłaby się spodobać, bo to taki dość, e, powiedziałabym, podobny klimat. Co prawda jest trochę stereotypowa, ale ta nasza Nevada, ta nasza główna bohaterka, ona tak potrafi tupnąć nóżką, potrafi się tamtemu Roganowi przeciwstawić, nie jest tak, że ona na każde jego zawołanie tak leci, więc powiedziałabym, że taki na plus, jeśli chodzi o wątek romantyczny. Oczywiście, żeby przeczytać tę książkę, trzeba lubić wątki romantyczne, a przynajmniej trzeba mieć takie podejście, że Wam one nie przeszkadzają, bo jeżeli się nastawiacie na mocną fantastykę, high fantasy i tak dalej, i tak dalej, no to nie będziecie zadowoleni, bo to są raczej takie książki lekkie, przyjemne, na kilka wieczorów, właśnie z takim fajnym wątkiem romantycznym, z jakimś śledztwem, takie powiedziałabym dość przyjemne. No i myślę, że jeśli chodzi o pomysł właśnie z tym alternatywną rzeczywistością, też jest całkiem spoko. No i tyle. Mam nadzieję, że tu jeszcze ze mną jesteście. Jeżeli tak, to nie wiem, napiszcie Nevada w komentarzu, nawiązując do poprzedniej książki. A teraz będzie kategoria We Are Young, żeby nas trochę odmłodzić po tym długim filmie. Boże, mam nadzieję, że ten suchar nie był taki straszny, ale jak możecie się domyśleć po kategorii We Are Young, czyli najlepsza młodzieżówka tego roku. I co prawda, ja od młodzieżówek już trochę odchodzę. Trochę mi się w tym roku zmieniły gusta czytelnicze, ale trafiłam na jedną książkę, która zdecydowanie zasługuje na wyróżnienie w tej kategorii. Jeżeli mnie oglądacie już jakiś czas, to wiecie, że tu pokażę właśnie Perfect on, Perfect on Paper Sophie Gonzalez. Dlaczego pokazuję tę książkę? Ponieważ to jest młodzieżówka, która mi się spodobała, a mi się rzadko młodzieżówki tak podobają. Tak wiecie, w stu procentach, że nie mam się do czego przyczepić. Mamy tutaj młodą dziewczynę, która doradza swoim rówieśnikom w poradach miłosnych, daje im właśnie rady miłosne. E, mamy tutaj reprezentację Queer Club, Queer, Queer Clubu, mamy tutaj e, fajną relację między głównymi bohaterami. Nasza główna bohaterka próbuje doradzać innym jakby w problemach miłosnych, a sama nie za bardzo sobie z nimi radzi. Jest to książka mądra, jest to książka ciepła, jest to książka taka, wiecie, lekka. I ja zdecydowanie, gdybym miała młodszą siostrę, albo w ogóle jakąś młodszą dziewczynę, albo młodszego chłopaka w swoim towarzystwie, w swojej rodzinie, czy tak dalej, czy właśnie gdzieś koło siebie, w sensie blisko, no to zdecydowanie bym poleciła mu tę książkę. Ja właśnie żałuję, że młodzieżówki nie są pisane tak, bo czasami mam wrażenie, że młodzieżówki są po prostu brane tak, wiecie, byle, w sensie są y, przesadzone po prostu i są niedopracowane, tak mi się przynajmniej wydaje. A ta młodzieżówka jest naprawdę, naprawdę bardzo dobra. Jeżeli jeszcze jej nie znacie, to zdecydowanie powinniście nadrobić, jeżeli lubicie taki gatunek książkowy. I moi drodzy, to tyle. Podsumowanie było bardzo szybkie. Mam nadzieję, że to jeszcze ze mną zostaliście. Ja na dole w komentarzu wrzucę Wam linki afiliacyjne do tych książek, które Wam przedstawiłam, bo uważam, że one są bardzo dobre. A linki afiliacyjne są do Empika. Jeżeli chcielibyście wesprzeć mój kanał i coś właśnie kupić z tych linków, to oczywiście ceny dla Was pozostają w Empiku takie, jakie powinny być, a ja dostanę małą prowizję właśnie z tego zakupu. Myślę, że wszystkie książki były naprawdę dobre, naprawdę godne polecenia. Mam nadzieję, że Wy znacie któryś z tych książek, a jeżeli nie, to że sięgniecie po nie z mojego polecenia. Dajcie znać, jeżeli tak będzie, bardzo będzie mi miło, jeżeli dacie mi znać w komentarzach. A jeżeli jesteście tu nowi i jakimś cudem jeszcze jesteście na końcu tego filmu, to oczywiście zapraszam Was do subskrybowania.
I myślę, że będę się z Wami żegnać. Zabieram się za nagrywanie najgorszych książek, które pojawią się pewnie właśnie po tym filmie na kanale. Więc myślę, że do zobaczenia.